Hola, buenos días a todos. Ja nazywam się Joanna Ankiewicz i pracuję dla Biura Nieruchomości Alegría w Hiszpanii. Dziś znajdujemy się w Finestradzie, w bardzo popularnej strefie teraz, w tym momencie na inwestycje. I cóż, mamy do zaprezentowania bardzo fajną ofertę. Tam się znajdującą na pierwszym piętrze jest to mieszkanie siedemdziesiąt siedem metrów kwadratowych użytkowych, dziewięćdziesiąt metrów kwadratowych całkowitych, dwie sypialnie, dwie łazienki, garaż, do tego magazynek. Tutaj znajdujemy się teraz w strefie wspólnej, dostępnej dla przyszłych właścicieli. Tu za moimi plecami basen dla dzieci z mini wodospadem, do tego sauna, jacuzzi, siłownia, basen również dla osób dorosłych położonych nieco wyżej. I cóż, cena trzysta czterdzieści dziewięć tysięcy euro. Chodźcie w takim razie, zobaczymy do środka, jak to wygląda. No i proszę Państwa, tak jak wspominałam, nasze mieszkanie znajduje się na pierwszym piętrze. Ja w tym momencie, cóż, wybrałam się schodami, ale warto też zauważyć, że mamy do dyspozycji windę. Chodźcie teraz, wejdziemy do środka. Zapraszam. Witają nas już drzwi antywłamaniowe, natomiast po mojej lewej stronie znajduje się domofon z funkcją wideo. Taka fajna, mała bajera. Tutaj po lewej stronie mamy łazienkę, a w łazience umywalka, sedes oraz duży, półotwarty prysznic. Dodatkowo małe okno, co umożliwi nam ulotnienie się niepotrzebnej wilgoci. Idziemy teraz do przodu i już znajdujemy się w bardzo dużym pomieszczeniu. Jest to salon z otwartą kuchnią. Otwarta kuchnia, czyli mówimy o stylu amerykańskim. Tutaj jest duża wyspa, dodatkowo umywalka. Z wyspy tej możemy tu już obok po prawej stronie serwować posiłki. Mamy część jadalną, a może też kawę. Jest tu stolik kawowy tuż obok dużej sofy w stylu narożnika. Tu, jak widzicie, bardzo dobre wyposażenie, dużo szafek i wysokich, i niskich. Mamy indukcję, mamy wbudowany sprzęt R T V i A G D, czyli Whirlpool, bardzo dobra marka, piekarnik oraz mikrofale. Tutaj z tyłu jest również mini pomieszczenie gospodarcze. Kierujemy się teraz dalej do przodu Do salonu w takim razie. Tu w salonie generalnie, jak możecie zauważyć, styl dosyć minimalistyczny. Nie ma tutaj dużo przedmiotów, które to gromadzą kurz, niepotrzebny kurz, ale cóż, miejsce jest naprawdę przytulne, dominują kolory ciepłe, biel, beż, drewno dębowe. Jest naprawdę bardzo przyjemne pomieszczenie, bardzo przyjemna nieruchomość, a to za sprawą tu znajdującego się przepięknego widoku i balkonu. Chodźcie w takim razie na taras. Przechodzimy przez bardzo dużą szybę balkonową i wychodzimy na duży taras na szesnaście metrów kwadratowych. Tutaj widzicie strefa relaksu, mamy stolik, na którym to możemy kłaść posiłki dopiero co przygotowane z tam znajdującego się grilla. Tutaj wygodne kanapy, tam drewniane krzesła, również sprzyjające dobremu wypoczynkowi z rodziną bądź z przyjaciółmi. A tutaj towarzyszą nam przepiękne widoki, najbliżej na dostępny dla właścicieli, przyszłych właścicieli i całej tej wspólnoty basen, ale tam dalej mamy panoramę na Benidorm, miasto, które nigdy nie kładzie się spać, z wysokimi wieżowcami oraz na morze. Stąd bowiem, przypominam, do najbliższej plaży mamy trzy i pół kilometra. I kierując się tutaj dalej przez salon, mamy teraz do dyspozycji dwie sypialnie. Zaczniemy w takim razie od tej mniejszej. Tu bowiem znajdują się dwa łóżka pojedyncze, może na przykład dla dzieci, duża szafa wnękowa oraz tutaj pff, praktycznie tej samej wielkości bardzo duże okno. Okno te daje nam bardzo ładne widoki na strefę zieloną, tu również na zabudowania znajdujące się w tej wspólnocie, a tam dalej za horyzontem na morze. Chodźmy w takim razie, zobaczmy drugą tutaj znajdującą się sypialnię. Zapraszam. I tą sypialnię zostawiamy za sobą i teraz kierujemy się do drugiej, tej głównej, większej, z dużym podwójnym małżeńskim łóżkiem, z bardzo dużą szafą wnękową. No i zaznaczę, według mnie ten pokój ma naprawdę wszystko, co powinien mieć. Tu po prawej stronie prywatna łazienka. Chodźcie, pokażę Wam. Mamy tu umywalkę, toaletę, czyli sedes oraz znowu na całą ścianę prysznic w stylu półotwartym. Natomiast kierując się dalej naprzeciwko łazienki, mamy praktycznie na całą ścianę szybę balkonową i kolejne wyjście na balkon. Także przypomnę, mamy jedno wyjście z salonu, a tutaj drugie z głównej sypialni. I proszę Państwa, chciałabym jeszcze tutaj wspomnieć o dwóch bajerach znajdujących się w tym mieszkaniu. Otóż mamy funkcję Smart Home, która umożliwia nam zautomatyzowanie całego tego apartamentu. Możemy wyłączyć i włączyć światła bądź klimatyzację, nawet i wodę, gdybyśmy chcieli się wybrać gdzieś dalej i zostawić tutaj mieszkanie same sobie. A tu obok automatyczna klimatyzacja, również możemy sobie ustawić, czy to ciepły, czy zimny nawiew, według Państwa gustu. No i proszę Państwa, tutaj przed basenem dla dorosłych, w otoczeniu przyrody, palemek, bananowców, Podsumowujemy sobie dzisiejszą ofertę. Jest to mieszkanie na pierwszym piętrze, siedemdziesiąt siedem metrów kwadratowych użytkowych, dziewięćdziesiąt całkowitych, dwie sypialnie, dwie łazienki, do tego miejsce parkingowe, schowek, bardzo dużo stref wspólnych. Tak jak widzicie, basen dla dorosłych, dla dzieci, siłownia, do tego jacuzzi, sauna, miejsca na piknik, czy też chociażby plac zabaw. Cena trzysta czterdzieści dziewięć tysięcy euro. Za moimi plecami panorama na Benidorm oraz już widoczne morze do najbliższej plaży trzy i pół kilometra, a do centrum handlowego, gdzie ja pracuję, jest około dziesięć minut spacerkiem. Serdecznie zapraszam, porozmawiamy sobie o przyszłych inwestycjach tu w Hiszpanii na Costa Blanca. Dla Was prezentowała Joanna Ankiewicz, pracuję jeszcze raz w firmie Biurze Nieruchomości Alegría w Hiszpanii. Serdecznie pozdrawiam i cóż, widzimy się na następnych prezentacjach. Hej!